Dzisiaj porozmawiamy sobie o przydatnych stronach i narzędziach do MFL. I tak od razu zaczniemy sobie od takiego jednego z moich ulubionych, które pozwala nam do zobaczenia takich dodatkowych statystyk, dodatkowych informacji na temat zawodnika. Na przykład klikniemy sobie jakiegoś, no niech będzie ten Japończyk, i potrzebujemy ID. Każdy zawodnik ma swoje ID. Kopiujemy sobie i odpalamy stronę mflplayer.info. Wrzucę to w opis filmu i wklejamy sobie i dostajemy wszystkie informacje na temat zawodnika. Oprócz tego, co mamy na stronie MFL-a, mamy mniej więcej przybliżoną wartość, za ile go można sprzedać. To się przydaje, jeśli na przykład chcemy go kupić. I tutaj jest wystawiony za panie Japończyku, za 20. Za 20. I tu nam mówią, że jest warty no mniej niż 21. Czyli to 20 jest spoko ceną. Czyli gdybyśmy potrzebowali takiego zawodnika akurat, to możemy go brać. No tak w sumie tak patrzę na jego statystyki, to jak na lewego obrońcę to super. Super staty ma, jest bardzo szybki. W obronie jest dobry. Do tego podania nie najgorsze. Dribbling jest, czyli do przodu też może iść. Trochę w strzałach ma dużo, ale to może go właśnie poratuje w zmianie pozycji. I właśnie, i to, co tu jest najlepsze na tej stronie, to jest to, że możemy sobie sprawdzić, jak ten zawodnik będzie wyglądał na innych pozycjach. I to jest super, bo tak jak właśnie wspominałem w odcinku o pozycjach, że zazwyczaj, no w większości przypadków, jeśli damy zawodnika na innej pozycji niż ta pierwsza, niż ta główna, to będzie grał gorzej, bo jednak będzie miał odejmowane statystyki w tych atrybutach, będzie miał -1, minus tam 2, czy tam ile w każdej, zależy gdzie go damy. Ale wspomniałem wtedy, że są wyjątki. Są sytuacje, kiedy zawodnik te statystyki ma tak poukładane, że w sumie one nawet nie pasują do tej pierwszej pozycji. I że on by był dużo lepszym zawodnikiem na innej pozycji. I tu mam taki przykład na tej samej stronie. Jest sobie pan Travis Cunningham, 18-letni. Główna pozycja lewy pomocnik.
Ale jak sobie zobaczymy tutaj, jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem na lewym skrzydle. To jest 67 overalla, ma plus 6 w porównaniu z tym, co jest na lewym pomocniku. Tu ma 61, tu ma 67. Mało tego, nawet jako rozgrywający ma 5 więcej. Czyli po prostu warto używać tej strony. Daje nam, no to jest super narzędzie. To od razu możemy sprawdzić, czy taki zawodnik jest uniwersalny, bo może nam grać, no nie gra na tej na przykład lewej pomocy, ale na przykład postanowimy zmienić taktykę, że na przykład gramy bardziej ofensywnie, na kogoś gramy ze skrzydłem, albo nie mamy kogoś do rotacji na rozgrywającego, no to mamy tego pana i sobie poradzi jeszcze lepiej niż na tej pomocy lewej, więc super. Oprócz tego mamy też jego statystyki, ile zagrał meczów ogólnie już w MFL-u. Nie tylko w ostatnim sezonie, ale ogólnie. Ile strzelił goli, ile asyst, goli, asysty razem i minuty na bramkę, minuty na asystę i tyle. Tu jeszcze mamy informację do kontraktu, ile mniej więcej, jak to procentowo wygląda w danych dywizjach. I co? Jedźmy do następnego narzędzia, do następnej strony. Też podam stronę, link w opis. Ona jest po francusku, ale to nam nie przeszkadza, to jest nieważne. Tutaj mało akurat będziemy czytać po francusku. Ważne jest to, że ta strona pokazuje nam siłę wszystkich drużyn, wszystkich klubów w danej dywizji. Na przykład klikamy sobie taką, niech będzie sobie Stone i szukamy tej naszej, załóżmy, tam gramy gdzieś w jakiejś, nie wiem, 34. I tu jest projekcja, przewidywania. Mamy tak, zsumowany overall 11 najlepszych piłkarzy, ale bez pozycji. Czyli na przykład jak mamy dwóch najlepszych bramkarzy, w sensie bramkarze są w najlepszej jedenastce, no to policzy ich razem. No ale mniej więcej to pokazuje siłę i tak. Tu mamy jedenastkę, średnią z tej jedenastki overall. Tu mamy szesnastkę. Tu mamy liczbę zawodników.
A to mamy różnicę w porównaniu z... Chyba tu chodzi o to, że o początek sezonu. Tak, jak to się zmieniało później w trakcie sezonu. I to też jest fajne, to jest super narzędzie, ponieważ zaczynamy sobie taki sezon, w sensie zaczynamy jeszcze nie mecze ligowe, ale jak już nas przydzieli do ligi, oficjalnie zarejestrujemy się do rozgrywek, wchodzimy sobie na tą stronę, wpisujemy naszą dywizję, numer i patrzymy, gdzie jesteśmy. Patrzymy, czy musimy się wzmacniać, bo jesteśmy prawie na dole, czy jesteśmy gdzieś w środku, więc można jeszcze coś pokombinować. I to nam też pomoże określić, kim my będziemy w tej lidze. Czy my będziemy underdogiem i trzeba ustawić taktykę, żeby się bronić, grać z kontry, czy jednak jesteśmy średniakiem, więc trzeba przeatakować z tymi słabszymi, z tymi mocniejszymi trochę się pobronić, czy jednak jesteśmy na przykład w top 3 i mamy po prostu grać piłką i próbować awansować, nie? I nie skupiać się tak bardzo na obronie, tylko po prostu cisnąć o ten awans i jakoś to będzie. Także no to jest ważne, to nam jest w stanie pomóc już na początku, mniej więcej mieć już jakiś obrys tej sytuacji. I taką ostatnią stroną, w sumie chyba najmniej ważną z tego zestawienia, to jest jakakolwiek strona z AI do tworzenia obrazów, ponieważ możemy sobie spersonalizować klub w MFL-u, możemy sobie go nazwać jak chcemy, możemy sobie własny herb wstawić. I tak, oczywiście MFL daje nam możliwość wykorzystania ich strony do tworzenia herbów, ale no, może ktoś jest bardziej ambitny, może potrzebuje czegoś, co wygląda ładniej. Ja proponuję ten od Microsoftu, ale jeśli używacie czegoś innego, macie jakieś może wykupione czy coś, to sobie używajcie. Ten jest darmowy, jest dobry, ja swój herb też tworzyłem tutaj. Można sobie, jak Wam się nie podoba, to ja sobie wpisałem tak dla przykładu, tutaj tylko chciałem pokazać, że na przykład herb drużyny piłkarskiej, biały orzeł na czarnym tle, złoty napis Vistula Warsaw, nie? Bo to tak sobie pomyślałem, że Warszawa to Wisła, no to Vistula, to jednak tu raczej ludzie grają po angielskie nazwy, więc tak. I na przykład podoba mi się któryś, na przykład ten załóżmy, no to biorę go. Fajnie też, to już w zależności od Was, czy chcecie usunąć tło, czy nie. Można usunąć tło też, jest pełno stron. Na iPhone'ie na przykład można to zrobić bez żadnej strony, po prostu ściągacie sobie taki obrazek i usuwacie tło.
No i co? Chyba tyle. Nie ma co naprawdę przedłużać. To są takie najważniejsze strony. W sumie ta ostatnia to tak najmniej, bo to każdy sobie jakiś ten herb zrobi, ale to i szczególnie to, ta strona, to jest coś niesamowitego. To naprawdę robi różnicę i naprawdę oddziela tych takich zwykłych graczy od tych już lepszych, takich, którzy mają pojęcie. I po prostu można wykorzystać nawet te ceny na rynku. Czasem jest gościu jakiś tani, a jest po prostu lepszy niż ten człowiek, co sprzedaje, nawet nie ma pojęcia, że sprzedaje tak dobrego piłkarza, takiego uniwersalnego. Więc tak to wygląda. Ja dziękuję za dziś. Oczywiście klasycznie proszę o lajki, suby, komentarze i dawno o tym nie mówiłem, więc wspomnę, że w opisie filmu jest mój link referencyjny, więc jeśli ktoś chciałby skorzystać z niego, zarejestrować się i dostać piłkarza common, to proszę bardzo, polecam się. Ja również dostanę takiego piłkarza w zamian, więc jest to sytuacja win-win. I co? Trzymajcie się. Cześć!